Proces produkcji i montażu systemu MATHERMIC. MATHERMIC. Nowoczesny system elewacyjny łączący w sobie funkcję termoizolacji z ponadczasowością płytek klinkierowych. System zbudowany jest z modułów. W ofercie posiadamy 10-rzędowe moduły proste i narożne. Moduły produkowane są w grubościach od 40 do 60 mm i mogą stanowić samodzielną warstwę elewacyjną lub warstwę wykończeniową elewacji. Każdy moduł składa się z zewnętrznej, specjalnie przygotowanej warstwy płytek klinkierowych, polibetonu, piasku przesiąkniętego poliuretanem, wypełniającego szczeliny pomiędzy płytkami oraz specjalnych talerzyków wyznaczających miejsca mocowania, które w procesie produkcji są zatopione w piance poliuretanowej. System MATHERMIC to szybki i łatwy proces montażu. Ściana, do której montowany będzie system MATHERMIC, powinna być sucha, czysta, odtłuszczona i pozbawiona spękań. W przypadku nierówności większych niż 2 cm ścianę należy wyrównać. Montaż przeprowadzamy w czasie tzw. dobrej pogody i przy temperaturze przekraczającej plus 5 stopni Celsjusza. Montaż może być przeprowadzony przez osoby, które nigdy nie układały klinkieru, przy użyciu standardowych narzędzi takich jak wiertarka, wkrętarka, piła z ostrzem diamentowym, mieszadło, paca zębata, kielnia, szpachelka. Pracę zaczynamy od umocowania dobrze wypoziomowanej listwy startowej. Jeżeli wykorzystujemy moduły narożne, to od nich zaczynamy montaż. Zaprawę klejową rozrabiamy zgodnie z instrukcją producenta. Każdy moduł należy pokryć zaprawą klejową na minimum 50% powierzchni. Następnym krokiem jest przykręcenie modułu do ściany. Standardowo stosuje się od 9 do 12 wkrętów, które umieszczamy w specjalnie wyznaczonych miejscach. Kolejne moduły układamy analogicznie poprzez dosuwanie ich do już położonych elementów systemu.
Połączenia modułów należy uszczelnić pianką montażową. Po zakończeniu mocowania modułów na ścianie należy wkleić brakujące płytki w miejscach połączeń modułów. Zaprawę klejową do klinkieru należy nałożyć na płytkę, następnie przyłożyć ją w wyznaczonym miejscu i docisnąć oraz usunąć nadmiar kleju. Po zakończeniu prac montażowych i murarskich należy odczekać wyznaczony przez producenta zaprawy czas, jaki jest wymagany do zagwarantowania stabilności wklejonych płytek. Zaprawę przygotowujemy zgodnie z instrukcją producenta, aby osiągnęła konsystencję tak zwaną półsuchą. Gotową zaprawę nakładamy na fugownicę i za pomocą kielni do fugowania, optymalnie szerokość około 10 mm, umieszczamy ją w przestrzeniach pomiędzy płytkami, nadając jej pożądany kształt. Fugowanie przeprowadzamy w warunkach narzuconych przez producenta zaprawy, standardowo w temperaturze powyżej 5 i poniżej 30 stopni Celsjusza, w trakcie tzw. dobrej pogody. Po zakończeniu prac należy oczyścić elewację z nadmiaru zaprawy. System MATHERMIC to brak konieczności częstych renowacji elewacji i zmniejszenie opłat za ogrzewanie nawet o 30%. System MATHERMIC z powodzeniem zastępuje znacznie grubsze, tradycyjne systemy elewacji przy zachowaniu takich samych parametrów izolacyjnych, tym samym pozwala zmniejszyć powierzchnię dachu i zwiększyć ilość światła wpadającego do wewnątrz budynku.